Jak zamówić kurs? Po zalogowaniu na platformę należy z menu Narzędzia wybrać opcję Zamów kurs. Następnie należy wypełnić wszystkie pola obowiązkowe oznaczone w formularzu wykrzyknikiem. W tym przypadku jest to pełna nazwa kursu oraz krótka nazwa kursu. Z reguły są to pierwsze litery z nazwy pełnej. Kolejnym krokiem jest wybór kategorii kursu. W naszym przypadku będzie to kategoria szkolenia. Natomiast na platformach wydziałowych jest to nazwa kierunku studiów. Ostatnim elementem obowiązkowym jest pole, do którego należy wprowadzić nazwę kierunku studiów do dodania, o ile nie jest widoczny na liście kategorii, ewentualnie imię i nazwisko innej osoby, która ma posiadać prawo do edycji tego kursu. Jeżeli nie potrzebujemy podawać żadnej z tych informacji, wpisujemy słowo brak. Zatwierdzamy zamówienie kursu przyciskiem Zamów kurs. Zamówienie kursu zostanie jak najszybciej zrealizowane.